Spółdzielnię Socjalną Ksero Zawisza prowadzimy od dwa tysiące siódmego roku. Działalność spółdzielni rozpoczęła się od świadczenia usług w zakresie tak zwanej małej poligrafii. Stopniowo jednak zakres usług był rozszerzany. Obecnie obejmuje on usługi wydawnicze, wsparcie codziennej pracy biur, między innymi poprzez zaopatrywanie w materiały biurowe, kopiowanie, skanowanie, kolportaż dokumentów i korespondencji firmowej oraz od niedawna przechowywanie i archiwizację dokumentacji papierowej. Nacisk kładziemy ostatnio na rozwój tej ostatniej formy naszej działalności. Nabyliśmy już profesjonalne szafy do przechowywania archiwum, kupujemy program komputerowy do prowadzenia archiwum w formie elektronicznej, będziemy się szkolić w zakresie obsługi archiwum i samego programu. Ważną częścią naszej aktywności jest zawodowa i społeczna reintegracja członków, podejmowanie działań na rzecz najuboższej części społeczności lokalnej oraz angażowanie się w działania społecznie użyteczne, takie jak obchody Dnia Solidarności z osobami chorującymi psychicznie, Schizofrenia Otwórzcie Drzwi czy Łódzka Gala Przedsiębiorczości Społecznej. Realizujemy również projekty nastawione na promowanie w naszym regionie ekonomii społecznej i przeciwdziałanie zjawisku wykluczenia na rynku pracy. W drugim półroczu dwa tysiące dziewiątego roku zrealizowaliśmy program edukacyjny dla osób chorujących psychicznie i innych wykluczonych społecznie pod tytułem Spotkania z ekonomią społeczną. Miał on za zadanie wspierać rozwój przedsiębiorczości społecznej w województwie łódzkim. W latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące jedenastego realizowaliśmy jako partner Towarzystwa Przyjaciół Niepełnosprawnych antydyskryminacyjny i aktywizacyjny projekt W I P – Wsparcie i promocja zatrudnienia osób zagrożonych wykluczeniem społecznym. Celem projektu było zwiększenie otwartości pracodawców wobec osób wykluczonych poprzez realizację staży na wolnym rynku pracy. Głównym zadaniem spółdzielni w projekcie było wydawanie kwartalnika Wsparcie i Promocja poświęconego aktualnościom projektowym i ogólnie sytuacji osób wykluczonych na rynku pracy. Od lipca do grudnia dwa tysiące jedenastego roku realizowaliśmy w naszej spółdzielni projekt Promes. Jego celem było promowanie założeń i narzędzi ekonomii społecznej na terenie województwa łódzkiego. Podczas trwania projektu Promes na stronie internetowej naszej spółdzielni stworzyliśmy kompendium wiedzy o ekonomii społecznej.